W kraju, który miał już niejedną epopeję narodową, napisaliśmy coś nowego. Dzięki uprzejmości słuchaczy i waszych mam. Mądrość wszystkich matek w jednym miejscu. W zab- tak?
Przed czym mama ostrzegała, bo o to pytamy, na przykład Monikę zapytajmy najpierw, no.
No, mama. Cześć, Monika.
No cześć, cześć.
Cześć.
Mama mi ostrzegała, gdzieś ambicjonalnie podchodziłam, lubiłam malować i <laughs> mówiła, że jak pójdę do plastycznego, to później będę sprzedawać obrazy przed bramą floriańską.
Mhm. O, tak.
E, <laughs> nie wiem, przewidziała COVID czy jak, <laughs> nie mam pojęcia.
No, te nasze mamy, bo musicie wiedzieć, wy, którzy jeszcze w Krakowie nie byliście, że przy bramie floriańskiej siedzą absolwenci nie tylko liceum plastycznego, ale wszystkich szkół artystycznych Polski i tam wystawiają swoje dzieła zebrane.
Dokładnie.
No i, najczęściej, i najczęściej przychodzą turyści i, i, płacą, i płacą gruby hajs.
Proszę bardzo. I kupują, no.
To jest...
Monia, ale czy poszłaś do tego liceum plastycznego, czy nie w końcu?
Nie, ale chichot loku to jest taki, że sprzedaję jak najbardziej, ale produkty chińskie.
O, też, <laughs> też fajnie. Zatem życzymy ci, żebyś w ten weekend, w weekend otwarcia zmalowała coś tak, jakbyś była absolwentką liceum plastycznego.
Jasne.
Dokładnie.
Tak, czekoladki dla mamy oczywiście wysyłamy także,
Koniecznie.
Świetnie.
także dla ciebie.
No w sprawie czekoladek Marzenka jeszcze. Halo, cześć Marzenko.
A, dzień dobry, Marzena.
No cześć, cześć, witam.
No cześć, przed czym mama ostrzegała ciebie, proszę bardzo.
Moja mama zawsze mówiła, czytaj to, co piszą. Piszą, czytaj dokładnie. No i właśnie ta krówka to mi tak dała do myślenia.
Mhm.
Że krówka. Było napisane krówka, a ja to oznacza, że...
I co? Krówka.
No, no to oznacza, że nie jedz za dużo, bo będziesz jak krówka.
A, dlatego a, ja jem kukułka
Prosta sprawa, czyli że krówka jest ostrzeżeniem. Dobrze, dobrze.
Dokładnie.
i Michałki.
I wiecie,
<laughs>
jest Michałki, będziesz Michałem.
No właśnie, Ireneusz też ładnie. Nie.
Czyli trzeba czytać to, co jest napisane na opakowaniu.
Brawo, brawo, bardzo dobrze, bardzo dobrze, ba, bardzo dobrze.
Świetne ostrzeżenie.
No i muzykalnie podchodzić do życia optymistycznie z piosenką, prawda, Aniu? Dzień dobry, witaj w R M F Maxxx.
Witam Was, cześć. Oczywiście muzykalnie, chociaż mama ostrzegała mnie, żebym nie śpiewała przy jedzeniu, bo będę miała głupiego męża.
Mm.
O rany, a jak, jak, jak to ze sobą się łączy, Ania, powiedz?
Czekaj. Kiedy macie rocznicę ślubu, lepiej powiedz.
Nie mam pojęcia. W sierpniu jedenaście lat.
La, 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 la.
Wstawaj, nie udawaj. Maciek Rock
No zaraz zaczniemy grać muzyczkę tutaj.
i Irek Jakubek.
Dzień dobry.
Pamiętaj, słuchasz R M F Max.
La, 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 la.